Hejka, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Ostatni odcinek z otwieraniem boksa Karoliny Stylizacji bardzo Wam się spodobał, więc postanowiłam pociągnąć trochę tą serię. I tym razem porównamy sobie dwa boksy. Boks, który ostatnimi czasy jest jakimś hitem, po prostu turbo hitem na TikToku, czyli Funday Box, w porównaniu do Be Glossy. One cenowo wypadają podobnie, więc wydaje mi się, że tutaj będziemy mieli taką fajną, e, fajną, fajny odnośnik po prostu od tego, co bardziej warto zamówić, dlaczego. A może oba boksy się podobają na swój sposób i są opłacalne. Zaraz to sprawdzimy. Także tak, e, Be Glossy klasycznie przychodzi w takim kartonowym pakowaniu i mamy takie przepiękne pudełko ozdobne, natomiast Funday Box wygląda w ten sposób. Przychodzi do nas pooblepiany cały naklejkami. Widać, że ktoś tu ładnie pakuje ręcznie, tak to się prezentuje. Ale może zanim przejdziemy do zawartości, to sprawdzimy sobie, jak to aktualnie wygląda cenowo. Funday Box kosztuje około czterdzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt, bo to się waha, czy jest promocja, czy nie. Be Glossy jest praktycznie ta sama historia, z tym, że przy Be Glossy wykupujecie sobie subskrypcję, tak? Zgadza się, czyli tutaj cenowo wygląda to bardzo podobnie. E, płacimy około pięćdziesiąt dziewięć złotych plus wysyłka za box. No i zobaczymy, co tu mamy, jeśli chodzi o zawartość. Dobrze, zaczniemy od Funday Boxa, bo jestem go turbo ciekawa. Coś nam tu wypadło już. Na dzień dobry, zobaczmy, co my tu mamy. W środku znajduje się pudełko, ja mam akurat wersję Lucky Box, kartka z podziękowaniem za zakup, różowa bibułka, wlepy, ale kozackie te wlepiksy. Ok, czyli mamy tutaj hej, zbieraj pieczątki, odbieraj nagrody. Mamy dwie wlepy, takie cute, paragon i tutaj jest chyba e, w razie czego etykietka e, zwrotna. Zabieramy się za zawartość. Pudełko jest w porównaniu do Be Glossy dosyć małe, sami możecie to zobaczyć, ale może zawartość będzie nam to rehabilitować. Dobra, otwieramy, ok, czyli to też jest takie otwierane na tej zasadzie magicznej. Nie wzięłam sobie nożyka, nie przemyślałam tego, zrobiłem to próbować pensetą. Mam nóż i nie zawaham się go użyć. Dobra, tak się prezentuje zawartość. A, wlepy i tak to wygląda w środku. Dobra, czyli w środku mamy kolejne wlepy, takie bardzo urocze. Z tego co wiem, one są rysowane przez właścicielkę. O, to jest sto procent ja. Wlepiksy są super. E, w zestawie mamy handmade taką scrunchie, akurat w kolorze pomarańczowym, ale bardzo fajna, duża. No i polska produkcja, także ekstra. E, do tego mamy zestaw naklejek, także to powędruje do mojego kalendarza. Mamy skarpetki akurat Dog Lover, także turbo trafili i to też są chyba polskie skarpeteczki. E, rozmiar uniwersalny od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden, także super.
Następną rzeczą jest taka, to jest chyba e, taki choker z koralików z napisem Lucky. Trzeba takie rzeczy już lubić, bo to jest takie, wiecie. Dalej mamy przypinkę, e, długopis i notesik truskawki. Wszystko oczywiście logowane marką e, Yeah Bunny, bo jest to jakby box pod marka, e, właściwie to podprodukt, bo to myślę można tak nazwać, e, marki Yeah Bunny. Ogólnie biorąc pod uwagę fakt, że jest to box, który jest produkowany w Polsce, e, że mamy ręcznie rysowane naklejki, e, że wiecie, to wszystko jest takie fajne i personalizowane w zależności od tego, jaki box zakupicie, to jak najbardziej się to opłacało, z tym, że trzeba takie boxy lubić, dlatego, że one są dosyć specyficzne, jeśli chodzi o zawartość. Wiadomo, nigdy nie wiecie, co traficie, ale z drugiej strony też nie wiecie, co traficie na rzeczy, które będą trafiać w wasz gust, więc tutaj z góry mówię, że trzeba takie rzeczy lubić. Jeżeli nie lubicie takich, nie wiem, pierdółeczek, takich właśnie cute rzeczy, to raczej bym go nie zamawiała na waszym miejscu, bo możecie się niestety rozczarować. Także to była wersja Lucky Box. A teraz przejdźmy do Be Glossy. Be Glossy jest to pudełeczko stricte kosmetyczne. Rzadko tutaj się trafiają inne rzeczy. Tak się prezentuje nasz box w środku. Jest wypchany kosmetykami po same brzegi. O. I to mamy w środku, także jest w czym przeglądać. Zaczynamy od peelingu do ciała, cukier i olej kokosowy z Efektimy, także super. Myślę, że to będzie bardzo fajne i z chęcią sobie tego użyję. E, dalej mamy żel do higieny e, rąk, antybakteryjny akurat z Bielendy, aloesowy, także akurat na teraz idealny. Trochę widzę, że się z niego ulało, zaraz sobie to posprzątam. Suchy szampon, to jest ten oryginalny zapach, też jak najbardziej jest w porządku. E, druga wersja jest to suchy szampon o zapachu orientalnym. Czuć taki zapach kwiatowy. Okej. Następna rzecz to są takie beauty shoty dla waszych e, włosów z biotyną. To sobie chętnie przetestuję. To są takie saszetki pewnie. Tak. Jak to działa? Rozerwij saszetkę, wsyp zawartość do szklanki, wymieszaj, wypij od razu po przygotowaniu. Ej, to sobie chętnie przetestuję, słuchajcie. To może być spoko. Ja jakby też ostatnio mam taką dziwną fazę i jeśli chodzi o moje włosy, to jestem strasznie przewrażliwiona, więc to będzie ekstra. Dobra, okej. E, tusz z L'Oreala, ten tusz, który się nazywa Air Volume i ja wiem, że on tu był, dlatego że ja go dzisiaj używałam w teście um, TikTokowych kosmetyków, także tak dzisiaj wygląda mój makijaż z tego filmu. Natomiast faktycznie ten tusz będziecie mogli tam zobaczyć. No i faktycznie on bardzo podwyższa zawartość tego pudełeczka, co tutaj dużo mówić. I ostatnia rzecz to żel pod prysznic. Cena jego jest po prostu tak niska, że jestem w szoku, dlatego że kosztuje tylko i wyłącznie trzy pięćdziesiąt. Także dla mnie Kosmos. Do mycia ciała sprawiające, że codzienna kąpiel jest jeszcze przyjemniejsza. Słodki zapach paryskich makaroników poprawia humor i co? I otula skórę zmysłową aurą. Powąchajmy. Faktycznie czuć takie słodkie, cukierkowe makaroniki. Bardzo fajnie. Jeśli chodzi o zawartość tego pudełeczka, to jest ona według tego, co tutaj e, twierdzą nam producenci, za około, tutaj mamy siedemdziesiąt osiem, e, tutaj mamy dziewięćdziesiąt, sto dziesięć złotych. Czyli wydajemy pięćdziesiąt dziewięć złotych, dostajemy podwójną zawartość i przeważnie w Be Glossy się to utrzymuje. Em, ja te pudełka otwieram co miesiąc i do tej pory nie zdarzyło mi się, żeby zawartość nie przekroczyła stówki. Także tutaj zdecydowanie, jeżeli jesteście freakami kosmetycznymi, makijażowymi, to polecałabym Wam Be Glossy. Natomiast jeżeli jesteście takimi gadżeciarzami, to będziecie zadowoleni z Funday Boxa z którejś tam wersji, bo one są w kilku wersjach. Ja miałam akurat tą Lucky Box, e, bo ona też jest jak najbardziej spoko, plus ja jestem za tym, żeby wspierać polskie biznesy. Jak i pudełeczko Be Glossy, tak i e, Funday Box, Lucky Box, e, czy ogólnie marka Jebani, to są polskie rzeczy. I ja uważam, że warto sobie raz na jakiś czas sprawić taką przyjemność, czy taką, wiecie, stricte kosmetyczną, czy taką gadżeciarską, i obie te wersje mi się dzisiaj podobały. Uważam, że obie były warte swojej ceny i myślę, że obie bym ponownie zamówiła. Dajcie znać, czy za miesiąc również chcecie takie otwieranie pudełek, mogłabym zamówić jeszcze inne pudełka subskrypcyjne, e, które są aktualnie na rynku. Możecie mi dać znać, ja chętnie się dostosuję i na przykład w następnym odcinku otworzymy sobie kilkanaście takich pudełeczek, a nie tylko dwa. A ja za dzisiaj już Wam serdecznie dziękuję. Witam Was w ogóle ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że wszyscy zostawili subskrypcję. Zostańcie ze mną na dłużej, a my widzimy się niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć!